Po prostu muszę sprawdzić, czy ta woda jest zimna, czy nie. Tak wygląda akwedukt z bliska. Także schodzę i zeszłam tam pod akwedukt, a teraz jakimś cudem muszę się dostać do wody. Może kiedyś się wykąpię, ale nie wiem, teraz to na pewno nie, bo jest strasznie zimno. No ale dobra, sprawdzamy. Ja, ale pięknie. Nie, no jest super. Taka chyba jak w górach w Polsce, pewnie ma z 6 stopni. Nie, no super. Dobra, spokojnie, spokojnie można się wypłukać w tej wodzie, jakby się chciało. Ekstra jest. O, Isa. Ale jaja. <laughs> To sobie poszła, niesamowite.